Tego naprawdę nie da się już słuchać. Marcin Kierwiński kolejny raz pokazał się publicznie totalnie nieprzygotowany do swojej roli. Przejęzyczenia, bełkot i marna postawa to już znak rozpoznawczy ministra Kierwińskiego. Ale jak długo można tolerować coś takiego? Posłuchajcie sami.
Stąd ta sprawność policji jest szalenie, szalenie. Stąd inicjatywa panu szybko uporają się z
Prosimy o łapkę w górę i udostępnienie, ponieważ nasze treści mają regularnie ucinane zasięgi. Dziękujemy, że jesteś z nami.
I przy tej okazji, bo tak naprawdę od wczoraj odwiedzamy ważne inwestycje, jeżeli chodzi o służby na Dolnym Śląsku. To miejsce jest szczególne. Jak Państwo wiecie, policja we Wrocławiu dziś, jej siedziba rozproszona jest pomiędzy cztery lokalizacje. To tworzy bardzo wiele niedogodnień, to tworzy bardzo wiele problemów, głównie logistycznych, jeżeli chodzi o funkcjonowanie policji. Stąd inicjatywa panów komendantów dolnośląskich policji, pana generała Kochańczyka, aby stworzyć tutaj nowoczesną, taką zaadaptowaną do potrzeb XXI wieku Komendę Miejską Policji. Komendę, która będzie odpowiadała na wszelkie wyzwania, które stoją przed policją we Wrocławiu i na Dolnym Śląsku. Mówię wyzwania, bo przecież wiecie Państwo, że Wrocław jest jednym z najbardziej dynamicznie rozwijających się miast w Polsce. Miastem, które przyciąga nowych ludzi, a tam, gdzie pojawia się zainteresowanie nowych ludzi, tu gdzie ludzie przyjeżdżają, żeby realizować swoje cele życiowe, swoje cele zawodowe, zawsze w sposób naturalny pojawiają się różnego rodzaju przestępstwa. Stąd ta sprawność policji jest szalenie, szalenie istotna. Też chcę bardzo jedną rzecz mocno podkreślić w tej sprawie, bo jak rząd pana premiera Donalda Tuska powstawał, jak wchodziliśmy do resortów, wtedy też miałem zaszczyt kierować MSWiA, policja na Dolnym Śląsku była policją, która przechodziła poważny kryzys wizerunkowy. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Mam nadzieję, że nie wpłynie, pani redaktor. Mam nadzieję, że koledzy z Polski 2050 szybko uporają się z tymi problemami. Mam nadzieję, że szybko wybiorą swojego przewodniczącego i te wewnętrzne dyskusje o tym, kto jest lepszym przewodniczącym, kto będzie potencjalnie zgłoszony jako kandydat na wicepremiera, zostaną zamknięte. Wie pani, to tak czasami bywa. Znaczy ja w odróżnieniu od wielu moich kolegów, ja nie zamierzam tutaj ani jakoś komentować wewnętrznie sytuacji w Polsce 2050. Mają swoje problemy, trzymam za nich bardzo, bardzo mocno kciuki, żeby szybko je rozwiązali. Są ważnym elementem koalicji rządzącej, koalicji, której obowiązkiem jest realizacja obietnic wyborczych, przede wszystkim przywrócenie normalnego państwa, więc bardzo, bardzo mocno trzymam za nich kciuki, że
Zaszkodzić koalicji rządzącej?
nie sądzę, że to zaszkodzi koalicji. Nie, powiem więcej. Jestem przekonany, że nie zaszkodzi, dlatego że nasi koledzy z Polski 2050, no przecież cały czas tą koalicję tworzą, cały czas pracujemy z panią minister Pełczyńską-Nałęcz, z panią minister Hennig-Kloską. No nawet jak dzisiaj mówimy o tym, że ten projekt ma być współfinansowany z WFOŚ-u, przecież to pani minister Hennig-Kloska nadzoruje Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska. Ja mówię od strony merytorycznej. Więc nie jestem przekonany, że nie. Natomiast chyba wszyscy chcielibyśmy, aby ta sprawa już się zakończyła, żeby Polska 2050 miała swojego nowego przewodniczącego. Im więcej stabilności w partiach tworzących rząd, tym lepiej dla Polski, tym lepiej dla koalicji, a tym gorzej dla PiS-u, więc ja za to trzymam mocno kciuki.
To nie są pojedyncze wystąpienia. Każde kolejne wystąpienie, każdy kolejny wywiad i zawsze ministrowi towarzyszy charakterystyczny bełkot. Czy możemy tu mówić o przypadku lub gorszej dyspozycji dnia? Daj znać, co o tym sądzisz.